Kilometrów z tego punktu trzydzieści sześć, jakbyś tak leciał. Tak faktycznie trzydzieści sześć. Tak, chłopaki wołają z Katowic, ale z tej hałdy, bo ja tam nieraz z Adamem rozmawiałem, także dość często też na testach ich tam odbieram, nieraz tu właśnie z tej górki wołam albo z Q T H swojego domu, to, to wiem, wiem, też macie tam zniesienia niezłe, także te hałdy są w reaktywacji jakieś tam, mm, próbują coś z nimi zrobić, no ale to też jest dość dużo usypane nad poziomem morza, także na pewno robi to robotę. Oczywiście też pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy radiowe i trzydzieści koniec wiadomości z mojej strony w kierunku Katowic. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i dziękuję za łączność. Na częstotliwości pozostaje stacja Boroniowa Góra, pięćset dziewięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Woła i słucha, zapraszam do łączności, kanał trzeci w paśmie P M R, ktoś odbiera.
Boroniowa Góra, Leszek z Kopca Piłsudskiego, Kraków woła.
Serdecznie, dzień dobry i dobre popołudnie, można by było tak rzec. Witam serdecznie, moje imię to Dariusz, Boroniowa Góra.
Kogoś innego usłyszę.
pięć dziewięć, dziękuję za taki silny raport, również piątka dziewiątka dla Ciebie.
Leszku, tu Marek, czy ty masz może profil na Facebooku?
Nie, Marko, ja mam tylko YouTube.
No właśnie, nie mogłem cię znaleźć, ale fajnie by było, jakbyś takie eventy wrzucał na Facebooka, żeby można było się z tobą spotkać może.
No nie kojarzę, ale przypuszczam, że gdzieś to będzie właśnie tam od strony Mysłowic, no tych, tych dzielnic nie znam, tych nazw e, oczywiście, ale no też pięknie to idzie. Co prawda nadajnik e, e, telewizji oczywiście analogowo-cyfrowej teraz w Mysłowicach Kosztowach widzę tu elegancko.
Marek, ty słyszysz Darka z Chrzanowa, z Boroniowej Góry?
Nie, ja tutaj mam ciszę, wiesz, jestem już na dole, przy popiersiu Piłsudskiego, właśnie przechodzę koło tego miejsca. Także ja to już mam ciszę, tylko ciebie słyszę.
Stronę też jestem otwarty, także na Śląsk bez problemu. Praktycznie za siebie to wiesz, już bym był bardziej otwarty na Dąbrowę Górniczą, e, w kierunki tam na Częstochowę, e, na Siewierz.
Tak było. Oczywiście, że znam, znam ten radiotelefon. Także z mojej strony to jest Motorola Extreme, także standardowa półwatowa, szesnastokanałowa. Także tak akurat mi z niej nadaje. Fajnie, to do usłyszenia na testach ewentualnie, jak gdzieś no się trafimy, także miło mi było oczywiście z tobą tu porozmawiać i wykonać tą łączność. Także jeszcze raz siedemdziesiąt trzy dla ciebie, dobrej niedzieli życzę i też udanych łączności.
Będziemy próbować do się dowołać do Darka. On tam kończy łączność. Rozmówcy nie słyszę. Ale za chwilę powinien tutaj ogłosić.
Jeszcze Zawoja próbuję wejść. Zawoja, bardzo proszę, Boroniowa Góra, spróbuję wyłapać się, bo jest bardzo dużo zakłóceń, które jest tak no, trochę przyskoczowane. Bo jest duże zapętlenie, Kogiel, Mogiel i Klops, dużo stacji tu odbieram na tym kanale trzecim.
Nie, Zawoi nie słyszę. Jest.
Oczywiście teraz doleciało ładnie, super, jak po drucie, także witam serdecznie, Boroniowa Góra się kłania w moim imieniu.
Chyba że po odblokowaniu.
Ogólne, ogólne, patrzmy, patrzmy, odbiera. Oczywiście też, no, czyli łamane przez mobil, czyli z mobila nadajesz e, praktycznie, tak, z samochodu.
A, mobil.
Ogólne, ogólne, słuchaj mnie?
Dobra.
Panie Paweł, nie ma problemu, już ci podaję, Mike Lima osiem cztery sześć, K C H oczywiście z tej strony. Chyba gdzieś coś kojarzę, właśnie, tak, tak, nie wiem, żeśmy chyba już rozmawiali.
To teraz aktualnie minus no, pogoda słoneczna, widoczność taka jest, że praktycznie no, kominy Mysłowic i również tu nadajnika też widzę i, i Oświęcimia, także zakładów. No ja mówię, też jestem tak na spacerku, raz mam rzut beretem, także mówię, dzisiaj spróbuję też powołać, wiesz, żeby gdzieś wyjść, wyjść. No zawsze to jest przewaga przed y, stałą stacją Q T H, jakby nie było, nie? Breko, breko. No teraz troszeczkę cię tam posztachatowało, no ale jak to jest przez mobil, no to jest okej, to i tak do Zawoi trochę tych kilometrów jest, jakby nie było. Breko, breko. Dziękuję serdecznie, siedemdziesiąt trzy trzydzieści z mojej strony, Boroniowa Góra, na coś pozostaje stacja Boroniowa Góra, Mike Lima osiem cztery sześć, operator Dariusz, stacja okolicznościowa, zapraszam, kanał trzeci.
Leszek Kopiec Piłsudskiego Kraków woła.
Stacja cebrekowała, to proszę, spróbuj jeszcze raz, bo się wszystko nakłada.
Leszek z Kopca Piłsudskiego Kraków woła. To tam chyba są mocniejsze stacje lokalne.
Brala. Breko, breko? Proszę sięgnąć na samotok do stakę. Swoją miejscowość, to Q T H, skąd jeszcze raz? Bardzo proszę, bo się ponakładało, jeszcze raz bym prosił. No i to to mamy, jakbym się nie mylił, to to są kierunki Olkusza, e, czyli w tamtą, w tamtą stronę, tak? No okej, miejscowość mi nic nie mówi, musiałbym sprawdzić, czy coś tu na telefonie napisać, bo to no tylko przy sobie. No ale Radio pięć to nie może być inaczej, idzie to wybornie. Panie Zbigniewie, pozdrawiam serdecznie jeszcze raz, także również siedemdziesiąt trzy radiowe dla Ciebie. A na częstotliwości pozostaje stacja Boroniowa Góra, stacja okolicznościowa. Woła i słucha, kanał trzeci.
Leszek z Kopca Piłsudskiego Kraków woła. Leszek z Kopca Piłsudskiego Kraków woła.
Nie wiem, słyszałem y, trzy stacje brakujące. Proszę Breko, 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 bardzo mocna stacja.
O, Breko, breko to będzie lokalnie gdzieś tutaj.